Na początek ciekawostka ze świata krypto, ponieważ im bardziej człowiek rozumie te małe niuanse, które są znaczące w świecie krypto, tym świadomiej podejmuje decyzje, które podejmuje. Ok, z ostatniej chwili. Solana zagłosował za tymczasową kontrolą największych kont, aby załagodzić lub zlikwidować ryzyko likwidacji. Czyli krótko mówiąc, największe portfele na sieci Solana będą przez chwilę kontrolowane. Całkiem nieźle to brzmi. Teraz Wam coś pokażę. Jeżeli chodzi o Hexa, jeżeli jakikolwiek wieloryb zdecyduje, że ma ochotę sprzedać swoje miliony heksów, robi to jednym ruchem i cena idzie w dół. Na tym polega to wszystko. Nie ma tutaj nic, co może go zatrzymać. A więc różnica między scentralizowaną lub zdecentralizowaną platformą, a różnica między scentralizowanym a zdecentralizowanym protokołem, gdzie klucze lub władzę nawet nad Twoim portfelem ma ktoś, to jest coś, co jest bardzo ważne w świecie krypto. Mało tego, chciałem jeszcze jedno coś dodać. Andrzej, który, którego zresztą lubię, ale z którym nie zgadzamy się co do Hexa i tego wszystkiego, czym jest hex. A hex nie jest niczym innym, jak tylko i wyłącznie protokołem. Nagle piszę tutaj, że mm, ktoś zrobił jakiś spisek po to, aby zaatakować um, powiedzmy Celsjusz i sprzedać tutaj więcej Celsjuszów niż powinno być sprzedane. Hmm. Odwołam się raz jeszcze. Jeżeli ktoś chce sprzedać swoje portfele, nieważne ile tego ma, milion, dwa, dziesięć, piętnaście, sto, to może to zrobić. Na tym polega wolny rynek. I w tym momencie, jeżeli świadomie podejmujesz decyzję, czy chcesz być w bardziej scentralizowanym układzie, czy chcesz być w absolutnie zdecentralizowanym układzie, wtedy możesz podjąć swoją decyzję, co ci bardziej pasuje. I podejmując świadomie tę decyzję, musisz wiedzieć, z czym masz do czynienia i jakie są tego za i przeciw, jeżeli o to wszystko chodzi. Czyli koniec końców zawsze wszystko zaczyna się opierać o cenę.
Pamiętacie, większość ludzi, kiedy mówimy o cenie, krzyczy, że o, cena się nie liczy, liczy się użyteczność, technologia. A na końcu o czym mówimy? Mówimy o cenie. O, ktoś zrzucił coś i coś poszło w dół i mamy teraz nisk, za niską cenę. Koniec końców zawsze liczy się cena. Tak to wygląda w świecie krypto. Więc jedną rzecz jeszcze trzeba wiedzieć, że w ogóle wszystkie te scentralizowane mm, platformy, giełdy mają w swoich zapisach coś takiego, że nie są odpowiedzialne za straty, więc tutaj nawet nie ma czego oczekiwać, że cokolwiek zostanie w jakikolwiek sposób wyjaśnione i, i, i ktokolwiek zostanie uczciwie potraktowany. Jeżeli gówno uderzy we wiatrak, to niestety nie masz w komu się skarżyć wtedy, że zostałeś rozwalony. Na tym to polega. Więc jeżeli zrozumiemy, z czym mamy do czynienia i świadomie podejmujemy te decyzje, to wtedy możemy spokojnie tutaj sobie popatrzeć i wiedzieć, że Binance Coin różni się od Hexa, różni się od Solany, różni się od X R P, od Cardano, od Bitcoina, od Ethereum i, i zaczynamy łapać te różnice i wiedzieć, z czym mamy do czynienia i co i dlaczego w danym momencie może być dla nas w tym momencie korzystniejsze, a na dłuższą metę mniej korzystne. Tak to wszystko wygląda. A teraz, przechodząc płynnie do tematu numer jeden, który zaczyna nam się tutaj e, klarować, ponieważ do startu, do startu turnieju mamy ile? siedem dni, więc chciałem Wam coś ciekawego pokazać. Pierwsza rzecz, że tutaj na moim, na naszej grupie nowej P L X Grosz, czyli grupie związanej z turniejem, wrzucam takie lub będę wrzucał takie delikatne moje smaczki lub przemyślenia na temat tego, w jaki sposób działam i co działam. I dzisiaj z ostatniej chwili, to jest od taka, zresztą wczoraj tutaj wrzuciłem moment, kiedy otwierałem pozycję, potem analizowaliśmy, dlaczego otwierałem pozycję. Tutaj widzę, ktoś również ze mną wszedł. Ok, mister Muki. Widzę, że nawet szybciej ode mnie ładnie tutaj wyłapał temat, więc teraz Wam pokażę coś ciekawego, jeżeli chodzi o traderów. A więc pokażę Wam moment, Jak to rozgrywam? W bardzo prosty sposób. I teraz tak. Dlaczego liczy się tak bardzo wejście w pozycję? Wejście w pozycję dla mnie jest tak bardzo ważne, ponieważ kiedy wybierzemy odpowiedni moment wejścia w pozycję na podstawie akcji cenowej, którą obserwujemy, między innymi na podstawie tych średnich moich E M A cross dziesięć trzydzieści i M A C D dwanaście dwadzieścia sześć dziewięć, które tutaj nam wskazują, do tego wesprzemy się R S I i wszystko to razem zaczyna nam pokazywać, że ok, możemy tutaj wskoczyć w pozycję i w danym momencie, zależnie od tego, na jakich ramach czasowych tradujemy, będziemy mieli ten moment, tą bezwładność ceny, która podąży w odpowiednim kierunku dla nas, to wtedy co robię? Zobaczcie tutaj. Po wejściu w pozycję, kiedy pozycja osiąga mniej więcej dziesięć procent zysku, tutaj widzicie osiem procent, ale musicie pamiętać o tym, że jest to dźwignia razy dwa, więc mamy już tutaj ponad dziesięć procent zysku. To wtedy co robię? Wtedy stop loss ustawiam mniej więcej na trzy procent. I znowu dźwignia razy dwa, półtora procenta realnie, czyli sto pro-, trzy procent razem z moją, z moją, e, dźwignią. I to jest wszystko na ten temat. I to jest pierwsza taka, e, pierwsze wejście w pozycję. I teraz, e, w tym momencie czekamy na rozwój sytuacji i w jaki sposób się to rozegra. I wtedy co zrobię, to przechodząc tutaj na, jestem na Bybicie i zobaczcie, isolated, czyli nie cross, czyli nie ryzykuję całego mojego konta, tylko isolated, czyli tylko i wyłącznie to, co jest w pozycji, czyli to, co jest w pozycji, to jest zagrożone, czyli tylko i wyłącznie to zabezpieczenie jest używane przez giełdę, czyli isolated. I w tym momencie, kiedy pozycja będzie, mm, powiedzmy, przejdziemy na plus i będziemy powyżej dwudziestu tysięcy i tutaj zaczniemy znowu oscylować, jeżeli tak się wydarzy, w granicach dwadzieścia jeden, to co? To wtedy spokojnie będę mógł podnieść sobie dźwignię, przypuszczalnie do pięciu. I to jest, to jest sposób dla wszystkich tych, co mają ograniczone środki, jeżeli chodzi o trading. Dlaczego o tym mówię? Jeżeli masz sporo krypto i nie zależy ci na tym, to i gra, rozgrywasz to inaczej, ale dla wszystkich tych początkujących, a jest sporo osób, ponieważ widzę z tego, co komentujecie, liczycie się ze swoimi środkami. Dlatego mówię o tym. Wtedy, gdy podniesiemy dźwignię, Te środki, część z tych środków wróci nam do naszego tutaj salda na portfel i będziemy mogli je dołożyć do pozycji, zwiększając wartość pozycji. Bo jeżeli my podnosimy dźwignię, to wartość tej pozycji pozostaje taka sama. Podnosząc dźwignię raz jeszcze, nie robimy nic innego, jak tylko i wyłącznie bierzemy większą em, pożyczkę od giełdy. Czyli mniej swoich pieniędzy, czyli swoje pieniądze zabieramy do portfela, ale giełda wtedy dokłada nam tak, aby to saldo było niezmienne, czyli wartość tej, tego naszego zagrania. Ale dokładając wtedy z powrotem je do pozycji, wtedy już podnosimy wartość, którą operujemy w tej pozycji. Tak to się rozgrywa tutaj na Bybicie. Na Binance jest to troszeczkę inaczej, na Bybicie rozgrywa się to w taki sposób. Dlatego mówię, jeżeli poznajemy giełdę, poznajemy narzędzia i widzimy, w jaki sposób to się wszystko tutaj układa i w jaki sposób my możemy tu rozgrywać swoje ruchy, wtedy jest to taka uczenie się tych narzędzi, to jest bardzo ważne. Więc prosta sprawa, jeżeli chodzi o pozycję, czyli jeżeli jest sygnał wejścia w pozycję i wejdziemy w pozycję wraz z sygnałem, wtedy będziemy mieli czas na to, że pozycja po, po osiągnięciu dla mnie, przykładowo w niepewnym rynku, takim jaki mamy teraz, dziesięć procent, obstawiam sobie stop loss na zielono na trzy procent i jest absolutny luz. Gdy kondycja rynku jest inna, a więc gdy jesteśmy w rynku rosnącym lub zależy, jeżeli traduję rynek rosnący, czyli obstawiam longi na rynku rosnącym i widzę, że jest ten trend rosnący, to wtedy te wartości wejścia w pozycję, obstawienia stop lossa na zielono mogą się zmienić, ponieważ mogę być bardziej przekonany, że traduję z trendem. I dlatego te zachowanie i ta cała rozgrywanie tego rynku będzie troszeczkę inaczej. Teraz, kiedy jesteśmy na, powiedzmy, w zupełnie innym miejscu rynku, to zachowanie się i tradowanie, szczególnie wbrew, to jakbyśmy popatrzyli na dzienny wykres, zobaczcie tutaj dzienny wykres, to byśmy powiedzieli, że jesteśmy, to nie jest trend rosnący, więc traduję wbrew temu, co widzę, więc to zachowanie się musi być inne. Um, Ja akurat, jeżeli o mnie chodzi, to tutaj w takich momentach to nie traduję shortów, ponieważ obawiam się, obawiam się, że jeżeli rynek jest zbyt pesymistyczny, ja o tym też często mówię, to wtedy um, tradowanie shortów może nam źle wyjść, a jeżeli rynek jest zbyt optymistyczny, to tradowanie longów wtedy może nam źle wyjść. Czyli jeżeli nigdy nie wiemy, kiedy jest dołek, ale kiedy, wiecie, dotykamy tych dołków, to wolę tutaj już ostrożnie podchodzić do, do shortów, bo w momencie zawrotu rynku, czyli z powrotem wrócenia się do góry, moja pozycja już może pozostać tutaj, już możemy nigdy nie dotknąć tego, tego, tego mojego punktu wejścia, aby wyjść na plus z pozycji. Dlatego w tym momencie, jeżeli chcecie tradować, jeżeli chcecie tradować shorty, longi, obojętne, to dobrze jest właściwie zachowywać się w bardzo sposób taki zachowawczy, czyli odpowiedni sygnał, aby wejść w pozycję i w momencie, kiedy mamy te swoje wypracowane procenty, zabezpieczyć pozycję. Jeżeli pójdzie coś w dobrym kierunku, super, ale jeżeli coś się pójdzie w przeciwnym kierunku, wyskoczycie w pozycji z, z zyskiem. Na tym to wszystko polega. Dobra, to tyle na dziś. Czekamy siedem dni i startujemy. Jest nas tutaj sto pięćdziesiąt sześć osób w tej chwili w drużynie. Więc spora, spora grupa. Mam nadzieję, że tutaj będziecie się również udzielali i nie sugerowali się jeden drugim, ale udzielali się wrzucając swoje analizy. Dlaczego nie ma analiz? Proszę wrzucić swoją analizę. Tyle na dziś. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia.